Tak wyglądają prace przy węźle Łopuszańska z góry. Estakada na kierunku Pruszków-Mokotów ma już gotową płytę nośną. Estakady będą dwie, pod nimi poziom zero, czyli rondo, i poziom minus jeden, czyli przejazd alejami w specjalnie wykopanej betonowej wannie. Pod jej przyszłym dnem trwają prace palowe. Przygotowywane są do jazdy. Na poziomie zero wykonywane są kolejne podpory wiaduktu. Tempo prac zależy oczywiście od pogody. Przed nadejściem mrozów, a nawet przymrozków, wykonawcy starają się zrobić jak najwięcej. Węzeł ma być gotowy pod koniec maja przyszłego roku. Po blisko dwustu latach Warszawa się doczekała. Na placu Żelaznej Bramy rozpoczęto montaż postumentu pod pomnik Tadeusza Kościuszki. Później przyjechał pomnik. Odlany w gliwickich Zakładach Urządzeń Technicznych jest kopią monumentu stojącego od stu lat w Waszyngtonie, projektu Antoniego Popiela. Składa się z centralnej postaci naczelnika, scen grupowych po bokach i orła siedzącego na kuli ziemskiej. Tak Kościuszko trafił na postument, a tak w kilka dni później monument został uroczyście odsłonięty. W kościele pod wezwaniem świętej Katarzyny, najstarszym w Warszawie i jednym z trzech najstarszych w Polsce, prawykonanie akatystu ku czci Boga Rodzicy. Ten współcześnie stworzony, typowy dla kościołów wschodu rodzaj hymnu liturgicznego wykonano z okazji wprowadzenia do kościoła kopii obrazu przypisywanego świętemu Łukaszowi, Matki Boskiej z Wieczernika. Oryginał obrazu znajduje się w Rzymie. Akatyst wykonał zespół Bornus Consort. Tenis stołowy, zwany też ping-pongiem, jest dziś sportem tak szybkim, że czasem trzeba w sposób filmowy zatrzymać czas. W Warszawie na Torwarze odbył się już ósmy turniej Polish Open. Przy stołach stanęło trzystu pięćdziesięciu zawodników z czterdziestu sześciu krajów. Miłośnicy tej gry mieli na co popatrzeć. Wśród pań zwyciężyła reprezentująca Holandię Li Yao, pokonując Shen Yanfei z Hiszpanii. Wśród mężczyzn bezkonkurencyjny okazał się Władimir Samsonow z Białorusi.
Kolejne Polish Open za rok. To kolejna odsłona czterdziestych czwartych Warsaw Night Blues w hybrydach. Tym razem Boogie Boys, najbardziej znana na świecie polska grupa bluesowa. Bracia Szopińscy i Michał Cholewiński, dwa pianina i perkusja. Ta mieszanka bluesa i boogie w ich wykonaniu robi obecnie furorę w Stanach Zjednoczonych.
w w w kropka u m kropka warszawa kropka p l.